Mamo, mamo, wyjdę przed dom, drogą, polami, pod chorągwiami, nasi zjechali, pięknie śpiewali. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, w tysiąc osiemset trzydziesty rok. Córko, córko, płonie nasz dom, lasem i borem idą w niewolę, miasta zniszczone, wszystko stracone. Córko, córko, płonie nasz dom, w tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy rok. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, z orłem pogonią, ze starą bronią, znów wyszli nasi w ten styczeń straszny. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, w tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Córko, córko, spłonął nasz dom, wszystko zabrane, nasi w kajdanach, trzeba od nowa dom nasz budować. Córko, córko, spłonął nasz dom, w tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, znów idą nasi, wytarte płaszcze, kamasze liche, w ręku manlicher. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, tysiąc dziewięćset czternasty rok. Córko, córko, stanął nasz dom, choć marne ściany, dach połatany, choć głodno, chłodno, ale swobodno. Tysiąc dziewięćset osiemnasty, trochę spokojnych lat. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, rankiem wrześniowym dzwonią podkowy, nad ułanami, chorągiewkami, niebo ściemniało i spapielało. Mamo, mamo, wyjdę przed dom, trzydziesty dziewiąty rok.
Córko, córko, znów płonie dom. Myśmy zmęczeni, myśmy znużeni. Czy my go jeszcze odbudujemy? Córko, córko, gdzie jest nasz dom? tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Matko, gdzie jest nasz dom? Myśmy zmęczeni i oszukani, kiedy dźwigniemy te stare ściany. Tysiąc dziewięćset po dwutysięczny rok. Córko, córko, wyjrzyj przed dom. Ziemia spalona, znowu zielona, nasi polami, pod sztandarami idą z pieśniami, idą, idą, już tutaj są. Matko, wyjrzyj, czy płonie dom.